Siemanko, siemaneczko, witam wszystkich ponownie z tej strony beardrust. Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Fajnie, że jesteście, ponieważ przygotowałem dzisiaj dla Was, mam nadzieję, ciekawy materiał. Kolejny raz dzięki uprzejmości marki Remington mogę dla Was testować i recenzować fajne sprzęty. Kiedyś testowałem trymer do brody, którego recenzję z łatwością znajdziecie na moim blogu. A dzisiaj porozmawiamy sobie o nowości, którą jest tak zwany Remington Omniblade Face and Body, czyli hybrydowa golarka do twarzy i ciała. Zapraszam. Trymer Remington zapakowany jest w solidne kartonowe pudełko w szarych i żółtych kolorach. Na opakowaniu znajdziemy masę przydatnych informacji dotyczących samego urządzenia, jak i jego funkcji. Kartonik wysuwa się od dołu, więc łatwo dostać się do środka bez potrzeby rozrywania pudełka. A w środku mamy trymer, golarkę hybrydową Omniblade z końcówką do golenia zarostu, końcówkę do golenia ciała z nasadką dystansową grzebieniem, 4 nasadki dystansowe do zarostu 1, 2, 3 i 5 mm, ładowarkę USB, podróżne etui i instrukcję obsługi oraz inne dokumenty. Omniblade jest niewielkich rozmiarów, bo ma zaledwie 16 cm długości i około 2,5 cm szerokości w rękojeści i 3,5 cm w ostrzu. Wykonany jest z tworzywa sztucznego w kolorze białym, grafitowym i żółtym. Część rękojeści pokryta jest gumą, aby zwiększyć chwyt urządzenia. Po wewnętrznej stronie obudowy znajdziemy wąską diodę informującą o stanie baterii, a poniżej czarne logo marki Remington. Omniblade uruchamiamy, przekręcając dolną część sprzętu w prawo. Pod spodem znajduje się wejście do ładowarki. Końcówka do golenia wyróżnia się żółtym kolorem i ma nieco wydłużony i wygięty kształt, aby lepiej dopasować się do twarzy. Możemy ją zamontować lub zdemontować, przekręcając ją w lewo lub w prawo. Głowica tnąca jest również ruchoma. Ostrze wykonane z tłoczonej i szlifowanej stali tnie zarówno u góry, jak i u dołu, tak aby golenie było jeszcze bardziej intuicyjne. Długość golenia bez nasadki to 0,15 mm, z nasadką od 1 do 5 mm. Ostrza mają 5 lat żywotności. W oparciu o dwuminutowe użytkowanie 7 dni w tygodniu. Końcówka do trymowania włosów na ciele posiada dwa rzędy zębów zarówno u góry, jak i u dołu oraz grzebień dystansujący, pozwalający na cięcie w trzech długościach. Omniblade pracuje do 40 minut, co spokojnie wystarczy na ogarnięcie całego ciała, a do tego jest w 100% wodoodporny. Ładowarka USB pozwala ładować sprzęt praktycznie wszędzie, nawet w samochodzie podczas podróży.
Co do użytkowania hybrydowego sprzętu od Remingtona, muszę przyznać, że jest ono przyjemne i bezproblemowe. Urządzenie jest lekkie i poręczne. Ruchoma głowica pomaga dopasować się do krzywizny ciała. Ostrze pracuje równo i dobrze radzi sobie z trymowaniem włosów. Wymiana końcówek lub zmiana nasadek jest prosta i intuicyjna. Trymowanie brody przebiegło sprawnie. Najpierw skróciłem całość na 5 mm, bo ostatnio taką długość zarostu preferuję. Wąsy skróciłem bardziej, bo na 3 mm. Linie na policzkach oraz pod brodą wyznaczyłem już bez nasadki. Urządzenie może i nie wytnie idealnie czystej linii brody, ale przy odpowiednio wprawnej ręce jesteśmy w stanie osiągnąć bardzo zadowalające rezultaty. Końcówką do ciała ogoliłem włosy na klatce piersiowej, żeby tatuaż wyglądał świeżo. To samo tyczy się włosów pod pachami, których też się pozbyłem. I tak w ciągu kilkunastu minut odświeżyłem swój wizerunek przy pomocy jednego urządzenia, bez tracenia czasu na zamianę sprzętu, plączących się kabli itd. Jako ciekawostkę dodam, że klub piłkarski Manchester United jest oficjalnym partnerem marki Remington. Manchester United jest to klub piłkarski, który lubię do dzisiaj, ale w szczególności szalałem za nimi, będąc małym gagatkiem i nastolatkiem. Wtedy jeszcze bardziej interesowałem się piłką nożną i nawet miałem kiedyś koszulkę Manchesteru do gry w piłkę na boisku. Także miły akcent. Remington Omniblade to niepozornie wyglądające urządzenie ze względu na swoje niewielkie gabaryty, natomiast oferujące bardzo duże możliwości. Jego hybrydowe działanie sprawia, że goli praktycznie na zero, a przy pomocy nakładek dystansujących jest w stanie trymować brodę w zakresie od 0,15 mm do 5 mm. Co więcej, po zmianie końcówki urządzenie to jest w stanie pozbyć się włosów praktycznie z każdej części ciała. Dodatkowo jest w 100% wodoodporne. Posiada funkcjonalną diodę LED, ładowanie USB, czyli praktycznie możemy podłączyć sprzęt w każdym miejscu. Żywotność ostrza to 5 lat. Podsumowując, minimum akcesoriów, maksimum możliwości. Przesiądź się na Remington Omniblade już dziś. Link do produktu znajdziesz w opisie.
Z mojej strony to wszystko. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeśli tak, zostawcie łapki w górę, subskrybujcie kanał i widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia. Cześć!